Witamy, nazywam się Julia Papieżewska
I Jakub Stańczyk. Jesteśmy uczniami Technikum Fryzjerskiego w Tomaszowie Mazowieckim. Chcielibyśmy zaprezentować Państwu wykonaną przez nas koloryzację
oraz upięcie wieczorowe. Zapraszamy do oglądania.
Tak prezentują się włosy naszej modelki przed wykonaniem zabiegu. Pierwszy etap naszej pracy rozpoczęliśmy od wykonania diagnozy włosów i skóry głowy naszej modelki. Nie widząc żadnych przeciwwskazań do wykonania zabiegu, przystąpiliśmy do wykonania analizy kolorystycznej. Doszliśmy do wniosku, by wykonać koloryzację o naturalnym efekcie, nadać włosom blask, odświeżyć ich kolor, by miały on wygląd lekko muśniętych słońcem. Po nałożeniu bielizny ochronnej przystąpiliśmy do wykonania następujących sekcji. Po przygotowaniu stanowiska naszej pracy przygotowujemy emulsję rozjaśniającą. Postanawiając włosy lekko rozjaśnić i wiedząc, że były one już wcześniej poddawane procesowi rozjaśniania, przez co są one już uwrażliwione, postanowiliśmy użyć oksydantu 3% oraz rozjaśniacza w proszku w proporcjach 1 do 2. Wybieraliśmy separację około 1,5 cm. Lekko tapirowaliśmy oraz szydełkowaliśmy wybrane pasma włosów, zawijając każde z pasm w folię. Postępowaliśmy w ten sam sposób na całym poroście. Po upływie około 25 minut spłukaliśmy rozjaśniacz z włosów obfitą ilością letniej wody. Po umyciu włosów szamponem nałożyliśmy odżywkę i staraliśmy się jak najdelikatniej rozczesać tapir. Po procesie rozjaśnienia włosów przeszliśmy do koloryzacji. Podsuszyliśmy włosy do około 80% i wykonaliśmy następujące sekcje. Według wcześniej ustalonego koloru docelowego wybraliśmy farbę 10-13 oraz oksydant 3% w proporcjach 1 do 1.
Wybierając 2-centymetrowe separacje, nakładaliśmy farbę na długość włosów z lekkim odstępem od nasady. Po upływie około 30 minut spłukaliśmy farbę i wykonaliśmy pielęgnację włosów, używając szamponu oraz odżywki z fioletowym pigmentem. Wymodelowaliśmy włosy naszej modelki na szczotkę i tak prezentuje się efekt naszej koloryzacji. Dla lepszego efektu pokażemy włosy przed oraz po koloryzacji. Ze względu na to, że nasza modelka ma dość małą głowę oraz owalne rysy twarzy, zdecydowaliśmy się wykonać wysokiego, luźnego, lecz eleganckiego koka. Na czubku głowy wydzieliliśmy sekcję w kształcie koła. Włosy lekko pokręciliśmy prostownicą, by nadać im plastycznej tekstury. Każdy z pasm podsypywaliśmy pudrem oraz lekko tapirowaliśmy. Wyczesywaliśmy pasma, by je wygładzić oraz jedno po drugim dopinaliśmy do wcześniej zrobionego kucyka.
W następnym etapie zaczęliśmy formować naszego koka. By nadać objętość fryzurze, użyliśmy małego wypełniacza. Pasma z kucyka dopinaliśmy luźno, dzięki czemu fryzura nabrała lekkości oraz artystycznego nieładu. Na sam koniec pozostało nam zakręcić pasma przy twarzy i fryzura gotowa. Tak oto prezentuje się efekt końcowy wykonanej przez nas fryzury wieczorowej. Mamy nadzieję, że efekt naszych prac się Państwu spodoba. Pracę wykonali Julia Papieżewska, Jakub Stańczyk, modelka Zuzanna Pawliszyn.